Witam, drogie ananaski, ponownie. Na dzisiejszych poprzednich zajęciach rozmawialiśmy o domu zwierząt, czyli o łące i lesie. I dzisiaj wykonamy pracę plastyczną, jaką będzie łąka. Moi drodzy, do wykonania tej pracy na pewno będzie nam potrzebna bibuła w kolorze zielonym i dobrze by było, gdyby były co najmniej dwa odcienie tego koloru. Ja mam taką ciemniejszą, mam troszkę jaśniejszą, no i mam też taki skrawek jeszcze jaśniejszy. Moi drodzy, przydadzą się takie wycięte kwiatki z papieru, ale jeżeli nie chcecie wycinać, to po wyschnięciu pracy będziecie mogli je po prostu dorysować na przykład kredkami albo pastelami. I do tych kwiatków potrzebny będzie klej. I oczywiście, co jest najważniejsze po bibule, będzie nam potrzebny kubek z czystą wodą i pędzelek. Dlatego, że będziemy tą bibułę układać na naszej kartce, a później będziemy ją malować tak, by pozostała, pozostawiła ona po sobie kolor. Moi drodzy, na początek układamy bibułę na naszej kartce. Nie musi być to ułożone prosto, może być ułożone tak, jak sobie zażyczycie, aby nie było białych miejsc na kartce. Moi drodzy, zaczynamy. Także układamy bibułę na naszej kartce, tworząc łąkę, tak aby było jak najmniej pustego miejsca. Jeżeli już taką kartkę w, z, ułożymy w bibule, to za chwilę Wam powiem, co będziemy robić dalej. Jeżeli ucieka nam bibuła, to się nie martwcie. Za chwilę jak przykleimy, będziemy moczyć wodą, to ona nie będzie nam uciekać. Także układamy bibułę na kartce, tak by powstała łąka. A jak wiecie, łąka o tej porze roku to zazwyczaj przeważa kolor zielony. Także układamy. To nie musi być prosto, aby nie było białych miejsc na kartce. Także nie martwcie się, jeżeli coś tu ucieka. Ja już mam kartkę praktycznie zapełnioną, tak więc zabieram się do moczenia tej bibuły. Moi drodzy, jeszcze nie powiedziałam na początku o kartce. Najlepiej, abyście wzięli kartkę nieco grubszą, dlatego że mm, pod wpływem wody cienka kartka może się bardzo szybko zniszczyć.
Uwaga! O. I ja zaczynam. Jeżeli słabo Wam idzie z pędzelkiem, możecie użyć do tego na przykład gąbeczki, zmywaka, tak, tak jak mamy przy naszych zlewach, a mogą to być nasze palce. Ja posłużę się tutaj zwykłym pędzlem. Nieco grubszym, żeby to nie trwało bardzo długo. Moi drodzy, i tak będzie powstać, bo bibuła, wchodząc w reakcję z wodą, zaczynać będzie farbować. I dzięki temu, że za chwilę ją namoczymy, a gdy ona troszkę wsiąknie w tą kartkę, odrywając ją od kartki, ona pozostawi po sobie piękny kolor. Tylko pamiętajcie, żeby to była dosyć taka grubsza warstwa wody, żeby nie było za mało. Jak widzicie, mi teraz bibuła ucieka, ale to nie problem. Za chwilkę ją przytrzymamy i ona będzie się porządnie trzymać. O, zobaczcie, moja bibuła już praktycznie jest cała nasiąknięta wodą. W tym momencie, gdy smarujemy tą część kartki, ta ma szansę się mocniej przyklejać i wysychać. Najlepiej też, żeby to były nieco grubsze kawałki bibuły, ponieważ kładąc malutkie będzie to strasznie długo trwało. I ja tutaj szybciutko moczę tą bibułkę. I zobaczcie, moja kartka jest już praktycznie cała zapełniona. Także za chwilkę to już będzie gotowe. Jeżeli zostaje Wam troszeczkę białego miejsca, to po prostu dołóżcie bibuły, ale nie musicie już wtedy całej jej moczyć. Ja jeszcze tutaj mam kawałek pustego miejsca. O. I ja już zakończyłam. I teraz, moi drodzy, będziemy odrywać tą bibułę od kartki. Kartka będzie nieco mokra, dlatego jeżeli ktoś nie ma kwiatków wyciętych z papieru, to przed malowaniem ich kredkami bądź bibułą najlepiej, żeby poczekał, aż kartka wyschnie. Moi drodzy, zobaczcie, i kartka jest zielona, nawet z dwóch stron. Widzicie, tak bibuła yy, przybiła. Moi drodzy, i ja teraz mam nadzieję, że mi się troszkę przykleją. Będę przyklejać nasze kwiatki do kartki.
W różnych miejscach, tak by powstała nam piękna łąka. Jeżeli macie ochotę, możecie wziąć więcej y, odcieni zielonego, a nawet możecie wziąć inne kolory, aby było to w miarę realistyczne. O, i zobaczcie, moje kwiatki są już prawie przyklejone i moja łąka będzie gotowa. I zobaczcie, jest zielona łąka, tylko jak mówię, kartkę teraz musimy zostawić do wyschnięcia. Uwaga, Wy możecie też na przykład dorysować tutaj yy, pastelami łodyżki. Ja tego nie zrobię, dlatego że moja kartka jest mokra i musi pozostać do wyschnięcia. Za dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia.